MDTV jeszcze raz. Mamy tutaj bardzo utytułowaną zawodniczkę i mamy jej również wychowankę. Może powiecie, jak się wam razem współpracowało? No i jakieś refleksje na temat startu.
To znaczy mi się współpracowało bardzo dobrze, bo mam bardzo posłuszną wychowankę, a jakiej z nią, no to się chyba dopiero okaże.
To powiedz teraz naskarż, czy była bardzo Patrycja wymagająca, czy nie?
Oj, wymagająca była bardzo, ale darzę ją dużym autorytetem, dlatego posłusznie wykonywałam jej polecenia, przynajmniej starałam się.
Po formie widać, że tak jest naprawdę. A jak się czujesz?
Czuję się super, naprawdę.
I fizycznie, i psychicznie? Nie jesteś zmęczona?
Jestem zmęczona, ale mam takiego powera. Ci ludzie, których widzę ze sceny, napędzają mnie, naprawdę, super jest.
To super, trzymam kciuki. Do zobaczenia na scenie.